Cześć wszystkim, witam na kanale We Are Crypto. Dzisiaj pokażę Wam, jak działają giełdy kryptowalut. Omówię kilka najbardziej popularnych giełd, na których kupicie swoje pierwsze kryptowaluty. Wytłumaczę Wam, dlaczego giełd kryptowalut jest aż tak wiele i dlaczego warto korzystać z większej ilości niż tylko jedna giełda. Linki do giełd znajdują się w opisie tego filmu, więc jeżeli nie masz konta, zachęcam do założenia i zapraszam do obejrzenia tego filmu. Ok, witam serdecznie. Rozpoczynamy omówienie giełd kryptowalut i rozpoczniemy od pierwszej, najważniejszej giełdy, jaką jest Binance. I tutaj, zanim jeszcze zaczniemy, taka uwaga, o której mówiłem już na jednym z filmów, mianowicie w filmie poświęconym portfelom. Nie trzymamy pieniędzy na giełdzie. Giełdy to są, w mojej opinii, sklepy. Sklepy, albo można to bardziej porównać do kantorów. Chodzi o to, że jest to miejsce, w którym kupujesz i sprzedajesz. Nie polecam trzymania środków na giełdach kryptowalut, tak jak nie trzymasz swoich, nie wiem, butów czy czegokolwiek w sklepie, tylko trzymasz je u siebie, tak? Tak samo jeżeli idziesz do kantoru sprzedać euro czy funty, no to nie trzymasz tych euro czy funtów czy złotówek w kantorze, tylko zabierasz je do siebie. Podobnie powinny działać giełdy kryptowalut. Służą one tylko i wyłącznie do zakupu lub sprzedaży, a w praktyce wiem, że ludzie trzymają na giełdach tylko i wyłącznie po prostu z lenistwa. Taka jest po prostu prawda, więc jeżeli masz jakieś większe środki, trzymaj je po prostu na portfelach kryptowalutowych i tutaj zachęcam do obejrzenia mojego filmu na temat portfeli kryptowalut, w którym tłumaczę, dlaczego warto trzymać na portfelach, na jakich portfelach i jak one dokładnie działają. Ok. Słuchajcie, przechodzimy teraz do Binance. Jest to największa giełda w tym momencie na świecie, giełda najbardziej znana, najbardziej popularna, z największymi wolumenami. Tutaj bardzo istotne jest to, że przede wszystkim platforma jest po polsku, więc jest to bardzo intuicyjne, zwłaszcza dla nowych osób. I tutaj możecie kupić swoje krypto poprzez nawet przelewy bankowe, nawet kartą kredytową, nawet Blik. Także jest to bardzo, bardzo po prostu wygodne, zwłaszcza dla nowych osób, które dopiero zaczynają i chcą kupić kryptowaluty szybko. Tak? Oczywiście, jeżeli wprowadzacie fiaty, czyli waluty tradycyjne na rynek krypto, no to tutaj jest niezbędna weryfikacja KYC, tak? Tutaj macie krok po kroku, jak to działa. Z tego względu, że tego wymagają regulacje, tak działa prawo po prostu finansowe, tak? Już w tym momencie kryptowaluty są rynkiem bardzo regulowanym, więc tutaj, żeby je kupić poprzez giełdę, no jest wymagane po prostu KYC. Dla transakcji krypto-krypto, czyli jeżeli wysyłacie przykładowo, nie wiem, z portfela na jakąś giełdę, w większości giełd jeszcze nie ma weryfikacji, aczkolwiek to może się też zmienić. I teraz tak.
To jest Binance, tak jak widzicie, największa, najważniejsza giełda na chwilę obecną. I tutaj z góry zaznaczam, na moment nagrywania tego filmu różnie się o niej mówi. Niektórzy mówią, że czarne chmury są nad Binance i tak dalej. Niektórzy chwalą Binance, ale fakty są takie, że Binance na chwilę obecną jest giełdą po prostu bardzo wygodną, bardzo intuicyjną i to jest cała kwintesencja Binance'a. Jak będzie dalej, nie wiadomo, ale uważam, że jeżeli jesteś na rynku kryptowalut, no to Binance'a po prostu musisz mieć, tak? Jest to, można powiedzieć, pierwsza furtka taka światowa do krypto i praktyka pokazuje, że jeżeli trzymamy pieniądze na portfelach, i tutaj, tak jak powiedziałem wcześniej, zapraszam do mojego filmiku o portfelach kryptowalutowych, wówczas nas nie interesuje, że tak powiem, los danej giełdy, no bo jeżeli przykładowo jakaś giełda by zniknęła, no to po prostu sprzedamy nasze środki gdzie indziej, jeżeli będziemy tego potrzebowali. I to jest właśnie kwintesencja krypto, że sami jesteśmy w posiadaniu własnych kryptowalut i tak naprawdę los giełd tutaj by nas nie interesował. Oczywiście ja nie mówię, że Binance za chwilę zniknie, bo to nie o to chodzi w ogóle, tylko podaję przykład, że jeżeli trzymamy na portfelu zewnętrznym, no to jest to dużo bardziej bezpieczne niż po prostu trzymanie na giełdzie. Także Binance, słuchajcie, jest to podstawą, jest to mega intuicyjna giełda. Ja tutaj korzystam z wielu rzeczy na Binance, ale przykładowo, jeżeli będziemy chcieli kupić swoje pierwsze kryptowaluty, klikamy sobie w tego ludzika, ja zazwyczaj tak robię, wchodzę w zakładkę portfel, portfel, spot. Ok, jeżeli chcemy sobie wyszukać kryptowalutę, która nas interesuje, wchodzimy sobie po prostu w tego tutaj ludzika, tak jak pokazałem, wchodzimy w nasz portfel, ja zazwyczaj w ten sposób właśnie robię i niech na potrzeby tego filmu będzie to Atom albo Luna. Wpisujemy sobie Atom, na dole nam się wyskakuje po prostu, jeżeli ta kryptowaluta tutaj jest i jeżeli chcemy ją zakupić, klikamy zakładkę handluj i wybieramy parę walutową. Tutaj akurat Atom ma ich wiele, niech to będzie na przykład BUSD, czyli dolar taki Binance'owy. OK. I tutaj przechodzimy już do rynku i zakup jest tak samo prosty tak naprawdę jak sprzedaż. Wpisujemy po prostu sumę, jaką byśmy chcieli kupić, tak, na przykład za 100 BUSD, 5 atomów, tak, po cenie tej, która jest teraz. Tutaj trzeba pamiętać, żeby się wbić w cenę, a jeżeli zależy Wam na czasie, a niekoniecznie bardzo dobrej cenie, to tak naprawdę nie będzie miało większego znaczenia na przykład przy 100 dolarach to nie będzie miało większego znaczenia, bo możemy stracić dosłownie 1-2 dolary na przykład na kursie, tak, albo kilka centów, więc ok. I wtedy korzystamy z zakładki Market. Wtedy wpisujemy tylko, za jaką kwotę chcemy kupić i wtedy giełda sama znajduje dla nas najbardziej korzystną po prostu cenę. Więc z tego też korzystam, warto wiedzieć, że jest taka funkcja, aczkolwiek ja częściej korzystam z tej opcji limit, czyli że kupuję po prostu z rynku, ktoś wystawia, ktoś kupuje, tak? A market no to działa, można powiedzieć, automatycznie i tutaj jest to troszeczkę mniej korzystne, ale tak jak powiedziałem, na mniejszych kwotach nie będzie to miało większego znaczenia.
Tutaj warto sobie, jeżeli zaczynamy, warto sobie to przeklikać, popróbować, zobaczyć, jak to działa, żeby po prostu nabrać obycia. Jeżeli jesteś dłużej na rynku, no to to jest po prostu podstawa podstaw, ale wiem, że ludzie, którzy zaczynają, czasami sobie z tym po prostu nie radzą, tak? Rozumiem to, no bo to jest początek, więc każdy początkujący ma prawo się uczyć. I dlatego zachęcam, żeby sobie to przeklikać, no bo później każda kolejna giełda tak naprawdę ma bardzo podobny panel i działa w bardzo podobny sposób, więc jeżeli nauczymy się na jednym, no to wszystkie będą działały dokładnie tak samo. Przechodzimy sobie, słuchajcie, dalej. Jeżeli już zakupiliśmy daną krypto, niech to będzie nawet ten atom, wchodzimy jeszcze raz w portfel, portfel spot. Tutaj jeszcze przypominam, że portfel spot to są kryptowaluty, które posiadamy. Portfel dźwigni, no dźwignia działa troszeczkę inaczej, tutaj powiem tylko kilka słów. Dźwignia działa na tej zasadzie, że kupujemy bardziej kontrakt. Nie trzymamy danej kryptowaluty, tylko kupujemy na nią kontrakt. Można powiedzieć, pożyczamy kasę od giełdy i za to, można powiedzieć, kupujemy daną krypto. Tak to w skrócie, w wielkim naprawdę skrócie działa i dzięki temu możemy na przykład za 100 dolarów, grając na dźwigni razy 5, kupić daną kryptowalutę o wartości przykładowo 500 dolarów, tak? Ale tutaj, żeby z tego korzystać, no to już trzeba po prostu być w rynku i trzeba się uczyć, ale warto wiedzieć, że coś takiego istnieje. Ok, więc przechodzimy sobie do spot. Jeżeli kupiliśmy przykładowo tego atoma, kupiliśmy przykładowo, słuchajcie, tego atoma, chcemy sobie go wypłacić na portfel zewnętrzny. W filmikach o portfelach już o tym mówiłem, ale się powtórzę. Klikamy na daną kryptowalutę, czy to jest Atom, czy to jest Luna, słuchajcie, czy to będzie Ethereum, czy to będzie cokolwiek innego, zasada jest ta sama. Ok, zostańmy już przy tej Lunie. Załóżmy, że mamy jakąś wartość w Lunie, klikamy wypłata i tutaj wpisujemy nasz adres portfela, który znajdziemy po prostu na portfelu. Wybieramy sieć, akurat Luna ma tylko jedną sieć i Luna jest mega tania, tak jak tutaj widzicie, i mega szybka też. No i po prostu klikamy wyślij i to wysyłamy, tak? Przycisk wyślij pojawia się w momencie, gdy wpisujemy adres i wybieramy sieć, tak? Ja tutaj miałem wcześniej jakieś transakcje robione, 39 lun, 200 atoma i tak dalej, i tak dalej. Także tak to działa. Oczywiście wasze transakcje też będziecie mogli sobie tutaj podejrzeć. Dobra, przechodzimy sobie, słuchajcie, dalej. O ile Binance jest giełdą, która jest tak naprawdę giełdą podstawową, od tego się zaczyna i często na tym się też kończy, bo ludzie często mnie pytają, czy ta kryptowaluta, którą ja pokazuję na Instagramie czy na Twitterze, jest już na Binance. Słuchajcie, Ja, jeżeli czegoś wyszukuję, to jeżeli to jest na Binance, to rzadko kiedy to kupuję. Chyba że to jest naprawdę fundamentalnie silna pozycja, ma już swoją wartość, tak jak Luna czy Atom i wiem, że na tym i tak, i tak zarobię. Ale jeżeli coś jest już na Binance, no to jest tak naprawdę ostatnia ścieżka kariery, no bo to jest ostatni punkt kariery, no bo to jest największa giełda, tak? Zazwyczaj tokeny zaczynają od tych mniejszych giełd. Przykładowo KuCoin, który jest giełdą dla typowo gemów, jest świetną, świetną po prostu giełdą do rozpoczynania projektów i jeżeli coś wchodzi na KuCoin, no to to jest fajny, fajny po prostu moment, tak? Na KuCoinie właśnie jest bardzo dużo tokenów, których nie ma de facto na innych giełdach, na przykład na Binance, tak? Czy na Ascendexie, o którym za chwilę też powiem. I to jest też powód, dla którego w praktyce, jeżeli będziecie w rynku kryptowalut, musicie mieć tych giełd bardzo dużo. Może nie wszystkie, ale bardzo dużo, z prostego powodu. Nie każdy token, który będzie Was interesował, będzie na jednej giełdzie, bo to jest po prostu niemożliwe. Tak samo jak nie ma jednego sklepu, w którym kupicie wszystko, tak? Tak, przykładowo, no, w warzywniaku kupujecie tam pomidory, w mięsnym kupujecie mięso i tak dalej. Tak samo jest z tokenami. Nie każdy token jest na każdej giełdzie, więc w praktyce musi tych giełd być kilka, żeby po prostu z tego korzystać, tak? Oczywiście one też będą się powtarzały, bo tak jak na przykład tutaj widzimy, Luna była na Binance, jest na KuCoin, jest też na Ascendexie i tak dalej, tak? Czym token jest listowany, czyli wprowadzany na giełdę, czym token jest listowany na większej ilości giełd, tym ma też większą kapitalizację, a zatem więcej pieniędzy jest w projekcie. Ale tak jak powiedziałem, nie wszystkie są wszędzie, no bo jest to po prostu fizycznie, fizycznie niemożliwe. Ok. I teraz tak, KuCoin, no bardzo podobna zasada co Binance, aczkolwiek one, te wszystkie trzy, KuCoin, Binance i Ascendex są mega, mega podobne, nawet widać po oprawie graficznej. Aczkolwiek z KuCoinem jest taka historia, że on jest, no praktycznie można powiedzieć, miejscem, w którym najpierw coś wchodzi, najpierw wchodzą gemy, później wchodzą te gemy na gem, czyli mała kryptowaluta z bardzo niskim market capem. Zazwyczaj, jeżeli coś wychodzi i jest listowane, zazwyczaj tą giełdą pierwszą, taką pierwszą linią wsparcia, bym powiedział, jest właśnie KuCoin. Dlatego KuCoina warto mieć, jeżeli będziecie wyszukiwać projektów takich małych market capów, tak? Kolejną bardzo podobną giełdą do KuCoina jest Ascendex. Wcześniej nazywał się bitmax, teraz nazywa się Ascendex, bo po prostu tu był mały rebranding, czyli zmiana nazwy. Tu nawet była zmiana całego logo tak naprawdę, zmiana nazwy, zmiana logo.
Zmiana tokena. ASCENDEX, też giełda, na której też bardzo fajnie, bardzo fajnie zdarzało mi się zarobić, bardzo fajne tokeny tutaj są. Link do tej giełdy oczywiście też jest w opisie tego filmu. Bardzo istotne jest to, że i ASCENDEX, i KuCoin no, są bardzo podobne do Binance'a. To nawet widać po prostu, czy nawet po interfejsie, jak sobie tu na Binance wchodzimy w portfel, przegląd portfela, tak, cokolwiek. Jest to mega, mega podobne do innych, tak? Tutaj tak samo jest wallet, tak samo total asset, cash account. Jedyna różnica jest taka, że może nie być po polsku, tak? Ale to nie ma problemu. Tutaj jakieś środki się znajdują. Interfejs jest zbliżony po prostu, tak? I tutaj bardzo podobna zasada, jeżeli chcemy sobie coś znaleźć, klikamy cash account, akurat w tym wypadku, jeżeli chcemy coś zakupić i mamy wyszukiwarkę. No i tak samo szukamy sobie na przykład ten atom, tak? Jest atom, ok, tutaj jest, od razu mamy deposit, czyli wpłata, withdraw, czyli wypłata, to pamiętajcie o tym z angielskiego. Ogólnie przyzwyczajcie się do języka angielskiego, bo większość giełd no, jednak korzysta z międzynarodowego języka. Binance też wcześniej była tylko po angielsku. Dodali nakładkę języka polskiego, ale to jest po prostu dodatek. Zazwyczaj te giełdy jednak są w języku angielskim. I ok, i jeżeli chcemy na przykład w tym wypadku zakupić Atoma, klikamy na przycisk Trade, czyli handluj. Wówczas przekierowuje nas do możliwości zakupu tutaj tokenu Cosmos, czyli Atom. Zazwyczaj pamiętajcie, że USDT, czyli Tether tak zwany, Tether, jest to odpowiednik dolara i zazwyczaj za niego na większości giełd będziecie mogli sobie zakupić dane kryptowaluty, czyli często jest tak nawet, że się przesyła z Binance'a, bo czegoś na przykład nie ma na Binance, a jest na Ascendexie, no to ja często wysyłam po prostu Tethera z jednej giełdy na drugą, tak? I wówczas zakupuję za tego Tethera przykładowo Atom, czy to, czego w danej chwili potrzebuję. Więc o tym też warto wiedzieć, warto o tym pamiętać, bo no jest to mega, mega sprawa, tak? Tutaj zasada jest dokładnie ta sama, wpisujemy ilość, tak samo jest limit, market, są te same opcje, te same możliwości, buy, sell, także dokładnie tak samo wygląda to jak na Binance. I jeszcze wejdźmy na KuCoin. W przypadku KuCoina, jeżeli chcemy sobie zakupić daną kryptowalutę, niech to będzie przykładowo Luna, klikamy w Lunę. Luna tu jest akurat do BTC, ale pary można wyszukiwać, można zmieniać. Także tu akurat są pary do BTC, a jeżeli bym chciał pary do USD, Luna. Tak samo jest Luna do USDT, Luna do Ethera, Luna do UST, do Bitcoina i tak dalej. Także z tym również nie ma problemu. Tutaj jest Luna do USDT, czyli Luna do Tethera. Tu jeszcze musimy wpisać hasło. Przy zakładaniu giełdy, giełda będzie Was prosiła o utworzenie hasła, tak zwanego trading password. W przypadku KuCoina ono występuje, w przypadku innych giełd niekoniecznie. Każda giełda ma indywidualnie, do tego też się warto przyzwyczaić. I tak samo jest limit, market. Tak samo możemy sobie wybrać, jaką ilość chcemy kupić. Pamiętajcie tylko, że żeby kupić je, że tak powiem, fizycznie, że będziecie mogli je wypłacić, wasze coiny, wasze tokeny, musicie zawsze kupować na spocie. Jeżeli będziecie kupować margin czy futures, no to są już, że tak powiem, kontrakty giełdowe, tak? Tak w wielkim skrócie. Więc to na chwilę obecną nas nie interesuje, tylko i wyłącznie przycisk spot. Ok, także to są trzy podstawowe, moim zdaniem najważniejsze giełdy: KuCoin, ASCENDEX i oczywiście Binance, których na samym początku warto używać, warto sobie je założyć. Linki macie w opisie tego filmu. A dwie dodatkowe giełdy, które być może Wam się przydadzą, jest to FTX. FTX giełda, która jak sama siebie tytułuje, jest giełdą stworzoną przez traderów dla traderów. Co zwraca moją uwagę, że na FTX-ie jest bardzo duża ilość tokenów, jest bardzo, bardzo dużo zbliżone do Binance, naprawdę. Binance jest oczywiście najwięcej, ale tutaj jest zbliżona ilość, więc warto tego FTX-a sobie, słuchajcie, założyć i warto go mieć, bo no moim zdaniem, moje zdanie prywatne jest takie, że jeżeli by coś wydarzyło się z Binance'em, FTX ma wysoką szansę, żeby gdzieś tam wskoczyć nawet na jego miejsce, czy gdzieś tam być w tej czołówce. Także tutaj FTX naprawdę, naprawdę fajna giełda i warto z niej korzystać. Oraz, słuchajcie, BYBIT. I to jest giełda najmniejsza z tych wszystkich. Jest to giełda typowo traderska, typowo giełda dla traderów. Jest tu jeszcze bardzo mało asetów, czyli bardzo mało aktyw, bardzo mało tych tokenów, dlatego też jest to bardzo fajna rzecz. Z tego względu, że do Bybita dużo tych tokenów dołącza. Oni w ogóle do pewnego momentu nawet nie mieli możliwości spot. Tutaj jest new. Mam nadzieję, że widać ten przycisk, że jest spot. Spot jest new, czyli nowa opcja. I teraz, tak jak powiedziałem, wcześniej nie było możliwości działania, kupywania krypto na spocie. Teraz już ta możliwość jest, także no widać, że oni się tutaj rozwijają. I co ciekawe, BYBIT jako chyba jedyna z tych wszystkich giełd, na pewno jedyna z tych wszystkich giełd, jeszcze nie ma swojego tokenu. Także to też jest bardzo interesujące, bo pokazuje, że ta giełda jest na bardzo wczesnym etapie rozwoju. Jest to giełda bardzo taka traderska, typowo dla traderów, dla ludzi, którzy wiecie, grają naprawdę regularnie.
I jest to giełda, która też często robi fajne turnieje traderskie. Inne giełdy też to robią, ale BYBIT jest taki przez traderów naprawdę, naprawdę doceniany. Zobaczymy, w którą stronę oni się też rozwiną, ale konto warto mieć, bo być może kiedyś będzie ten token, być może będzie ten token wartościowy. Zobaczymy, w którą stronę to pójdzie, ale giełda na wczesnym etapie rozwoju jest czymś, które dla mnie osobiście jest naprawdę atrakcyjne. Ok, także tyle, jeśli chodzi o giełdy. 5 takich ważnych giełd w moim gdzieś tam portfolio giełdowym, z którymi chciałem się z Wami podzielić. Trzy absolutnie najbardziej podstawowe giełdy, czyli Binance, ASCENDEX i KuCoin oraz dwie dodatkowe FTX i BYBIT. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Zapraszam wszystkich na mojego Twittera, na mojego Instagrama. Tutaj macie w opisie tego filmu moje namiary. Followujcie, lajkujcie, dajcie komentarz, co sądzicie o tych giełdach. Dajcie znać, czy trzymacie swoje tokeny na portfelu, czy jednak jeszcze czasami na giełdzie. Wasze komentarze są dla mnie niezwykle istotne i bardzo mi pomagają w rozwoju tego kanału. Ok, to tyle. Dzięki za obejrzenie tego materiału i widzimy się w następnym filmie. Cześć!